Dzień dobry, proszę Państwa, ostatnie wolne media. Nadajemy z prowizorycznego studia, to jest jedyna prawda. Tu ją nadajemy, tu ją piszemy na tej maszynie do pisania, wracamy do korzeni. Ale muszę Państwu powiedzieć, to są właśnie pierwsze efekty rządów pana Sienkiewicza. To jest oczywiście ogniem i mieczem w TVP i potop, który teraz obecnie zalewa Polską Agencję Prasową. Potop w postaci nacierających tłumów opozycji, którzy właśnie chcą nielegalnie zdobyć. Na szczęście jest tam nasz Jarosław Kaczyński przykuty do krzesła, który mamy nadzieję do tego nie dopuści. Ale spokojnie, do pomocy przy robieniu wałów powodziowych zgłosił się już poseł PiSu, ale w związku z utratą TVP, no to sygnał musiał nadać migowo. Najpierw poinformował, ilu jest posłów chętnych, że dwóch posłów, a potem pokazał, że zgłaszają się do wałów przeciwpowodziowych. Dziękujemy bardzo, panie pośle, dziękujemy panie Jarosławie, życzymy wesołych świąt. Już wkrótce podobno Trybunał Konstytucyjny ma dostarczyć karpie i prezenty pod choinkę. Panie Jarosławie, niech się pan trzyma. Jak pan jest przykuty do krzesła, to niech pan siedzi. Niech pan siedzi, ponieważ jest szansa, spora szansa, że to siedzenie zostanie panu zaliczone w poczet przyszłego ewentualnie siedzenia.
Prosto z siedziby ostatniej niezależnej telewizji i jedynej prawdy, która jest pożądana, mówiłem ja.
Miliony, nas oglądają miliony, 17 milionów, już nas ogląda cała Ameryka Łacińska, znaczy nie Ameryka, Polska Łacińska nas ogląda i mówi, kurwa, ja pierdolę, ale kurwa pierdolili, no nie, żeż kurwa was mać, ja pierdolę, no. Dziękujemy bardzo za wszystkie słowa otuchy i kurwa ja pierdolę, dziękuję kurwa i cześć.